No, zaczynamy kolejny dzień. Dzisiaj aklimatyzacja. W ramach aklimatyzacji idziemy się po prostu przejść wyżej. Zgodnie z zasadą wspinaj się wysoko, śpi nisko. Chcemy wejść jakieś dwieście, może trzysta metrów pod górkę, spędzić tam trochę czasu i wrócić do miejsca, w którym spaliśmy. Pierwsze sto metrów za nami. Czuć już <laughs> wysokość. Oddech trochę płytszy, człowiek szybciej się męczy, ale widoki wynagradzają wszystko. O, rozpoczynamy kolejny dzień wędrówki. Jest za piętnaście ósma, myślę, że około ósmej wyjdziemy. Jesteśmy aktualnie na trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt. Plan jest taki, żeby dzisiaj przekroczyć cztery tysiące metrów, no ale wszystko zależy od tego, jak będziemy się czuć i jak nam pójdzie tak naprawdę. Mamy cały dzień, aczkolwiek sześćset metrów w ciągu jednego dnia to jest sporo, więc zobaczymy, jak, jak się będziemy czuć i podejmiemy decyzję jakby w trakcie marszu.
Still early in the morning, feeling kinda lonely. She's taken off already, didn't really got to know me. I better, but now it really doesn't matter. Remember last night when we had some fun together?
No i jesteśmy w Tengboche. trzy tysiące osiemset z groszem.
Himalayan त बन्द छ कि।
Tak to wygląda.
Himalayan बन्द।
Naprawdę ładnie. Spodziewałem się takich domków z kamieni po prostu i tyle. A tu jest naprawdę ładnie. No niestety mam małego pecha. No, wszystko tutaj jest zamknięte. Sezon jest tak naprawdę jesień, wiosna. Latem, jako że to jest okres deszczowy, monsunowy, mało kto tutaj jeździ. I to wszystko jest praktycznie pozamykane, jest naprawdę pusto tutaj wszędzie. I co? Maszerujemy do kolejnej wioski z nadzieją, że tam coś będzie otwarte.
And every other dude was trying to get her number.
Uh, I said, hey, yeah, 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 yeah. And you've been waiting for me all night. She said, hey, yeah, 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 yeah. Now I don't wanna waste more time. I said, let's hit the bar. I'm pouring up a shot. And then I wanna know if you're ready or not. She said, hey, yeah, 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 yeah. Come on, show me what you got. I said,
No, my właśnie zaczynamy kolejny dzień trekkingu. Eee, w sumie późno się zebraliśmy, bo jest już piętnaście po dziewiątej. No co, dzisiaj idziemy na prawie cztery tysiące siedemset. Eee, mamy tam w sumie nie, nieduży odcinek, myślę, że w około trzy cztery godzinki nam zejdzie, żeby wejść. Jeżeli będziemy się czuć bardzo dobrze, to może pokusimy się o to, żeby wejść na cztery tysiące dziewięćset jeszcze dzisiaj. No, aczkolwiek no zobaczymy jak, jak będzie, bo to będzie dosyć duży przeskok jednak. W każdym razie, jeżeli dzisiaj dojdziemy tam, gdzie, gdzie chcemy, na te cztery tysiące sześćset, cztery tysiące siedemset, to jutrzejszy dzień kończymy, będziemy chcieli kończyć w bazie pod Everestem. I tak zakończymy jutrzejszy dzień.
I was standing outside waiting, waiting for you. You were always taking time, baby, playing it through.
Teraz mijaliśmy wioskę, w której mieliśmy coś przekąsić. Niestety wszystko zamknięte. Kolejnym problemem jest to, że nie ma zasięgu. W poprzedniej wiosce co prawda były anteny, ale z racji tego, że nie ma turystów, to jest to wszystko wyłączone. Jest totalny brak zasięgu. Na szczęście mam ze sobą nadajnik satelitarny, więc cały czas mam kontakt z, z osobami, które gdzieś tam pilnują, żeby było wszystko ok i w razie gdyby coś się działo, to działają, tak? Pomagają zorganizować pomoc. Sam nadajnik też ma guzik S O S, no ale mam nadzieję, że nigdy nie będę musiał z tego korzystać. Tutaj mijamy teraz miejsce poświęcone osobom, które zginęły na Everestie. Są tutaj liczne pomniki. Już wcześniej tak samo były pomniki osób, które no już tutaj zostały na zawsze w tym miejscu.
I follow your heartbeat, keep on moving to the drums now, to the drums now. I follow your heartbeat,
No i jesteśmy Lobuche. Zrobiliśmy to. No i rozpoczynamy kolejny dzień wędrówki. Dzisiaj mamy niewiele do przejścia. cztery kilometry i może dwieście pięćdziesiąt metrów przewyższenia. Noc była bardzo ciężka. Niewiele spaliśmy. Ciężko się oddychało. W pewnym momencie bardzo w głowie zaczęło mi się kręcić. Do tego stopnia, że aż się nawet trochę przeraziłem. <clears throat> Aczkolwiek wiedziałem, że i tak, jeżeli bym chciał wezwać jakąkolwiek pomoc, to muszę wytrzymać po prostu do rana. Bo w nocy żaden helikopter tu nie przyleci. Zastanawialiśmy się, czy zostać tutaj na jeszcze jedną noc, czy, czy iść na w górę, <clears throat> czy w dół. Postanowiliśmy, że wejdziemy na górę z tego względu, że mamy raz, że niewielki odcinek do pokonania. Druga rzecz jest taka, że jest tam lądowisko dla helikopterów, więc nawet jeżeli coś by się stało, to no, dużo większe szanse jest, że i dużo szybciej się doczekamy pomocy niż, niż tutaj. Ta, ta górka to jest Pumori, e, siedmiotysięcznik to jest, a Everest jest gdzieś, gdzieś tam za tymi górkami. Legenda głosi, że jak się na niego skoczy i uda się przejechać dwieście metrów, to e, przestaje boleć głowa w górach. A ja tego nie sprawdzę. Może przynajmniej nie dzisiaj. O. No i jesteśmy. Gora Szerp. Prawie pięć tysięcy dwieście metrów. Piękne widoki. Idziemy odpocząć i do base campu. No, my już prawie na mecie. Niewiele nam zostało. Za mną w tamtej okolicy jest base camp. No i jesteśmy na mecie. Everest Base Camp. I tutaj zaczynają się wszystkie wyprawy, a na pewno większość wypraw na najwyższą górę świata. Ciężko było, momentami naprawdę było ciężko. Eee, zmęczenie, wysokość, mało snu, dużo kilometrów, duże przewyższenia. Pozdrawiam wszystkich, którzy kibicowali nam, wspierali, pomagali w przygotowaniach. I co, kończymy naszą wycieczkę. Wracamy do Gora Szerp. Dwie, trzy godzinki pewnie drogi przed nami jeszcze. Tam kolacja i będziemy się rozstawać powoli z Himalajami. Kierunek Polska.